Osoby zasiadające za kierownicą po alkoholu mają czego się bać. Policja wzbogaciła się o nowy sprzęt do pomiaru alkoholu w wydychanym powietrzu. Dwa alkomaty warte około 19 tysięcy złotych.
Już od paru lat policja wyszła jakby spod kurateli powiatu, jeżeli chodzi o budżet. Natomiast pewne działania podejmowane przez Radę Powiatu są ciągle.
Trzeźwi i zarazem odpowiedzialni kierowcy nie mają powodów do obaw. Jeśli jednak trafi się pijany delikwent, to wynik zbadania będzie dowodem w sądzie. Urządzenie ułatwi pracę policji i zaoszczędzi czas oraz pieniądze. Wynik ze starych alkomatów nie miał wartości dowodowej.
Jesteśmy na terenie gminy, jesteśmy oddaleni od Ełku z 20 km co najmniej, to musimy takiego kierującego, który jest pod wpływem alkoholu, zbadać na miejscu i musimy go dowieźć do komendy w celu zweryfikowania badania.
To dopiero początek wymiany alkomatów w ełckiej policji. Zapowiadane są większe zmiany.
Pan komendant zapowiedział, iż postara się, aby w każdym radiowozie znalazło się takie urządzenie, a nawet ma plany, aby jeden z takich alkomatów umieścić na recepcji, aby każdy z mieszkańców w razie wątpliwości co do swojego stanu trzeźwości mógł przyjść i to sprawdzić.
Policja pilnuje, ale i sprzedawcy alkoholu mają swoje obowiązki. Przypomnienie ich odbywa się na specjalnych szkoleniach. W tym roku udział w nich wzięło około 200 sprzedawców artykułów monopolowych.
Warsztat szkoleniowy składał się jakby z dwóch części. W pierwszej części były to wszystkie podstawy prawne związane i konsekwencje, jakie są związane ze sprzedażą alkoholu dla osób nieletnich i nietrzeźwych.
Informowano też, jak radzić w sytuacji, gdy osoba nietrzeźwa chce zakupić alkohol. O tym, że zdarza się to często i nie jest łatwe, przekonała się Anna Dąbrowska.
Nietrzeźwi chcieli kupować alkohol, ale w tym momencie już musiała interweniować ochrona, ponieważ byli agresywni.
Problemy są też z nieletnimi chcącymi kupić alkohol. Sprzedawcy w czasie spotkań oglądają filmy szkoleniowe, by nauczyć się technik odmowy.
A ja wam nie sprzedam wina bez dokumentu.
Wszystko jest dla ludzi, alkohol też, tylko wszystko musi odbywać się w granicach rozsądku i odpowiedzialności każdej ze stron.